Cześć, z tej strony Remek z Motocontrolera, a to jest kolejny odcinek Okiem Eksperta. Dzisiaj opowiem Wam o oględzinach samochodu uwielbianego w Polsce, jak to niektórzy się śmieją, Passat w kombi i w gnoju. Do tego sprowadzony z Niemiec, czyli taki standard powiedzmy. Klient sobie znalazł taki samochodzik na internecie, wysłał do nas zgłoszenie, żebyśmy go obejrzeli. Zamówił sobie pakiet Maxi, czyli oględziny całego auta, plus podłączenie do komputera, plus oględziny auta od spodu. Dostałem takie ogłoszenie, przeanalizowałem je. No cóż, 2.0 TDI, 150 koni, napęd na przód, kombi, DSG, czarny, przebieg 280 tysięcy, sprowadzony z Niemiec, niezarejestrowany w Polsce. Cena 46 900 zł. A więc co, pojechałem na oględziny takiego auta.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Pojechałem, był Passacik. Co ciekawe, akurat tutaj, co rzadko się zdarza, zainteresowany, czyli kupujący, przyjechał również na oględziny. Ale wracając do samego samochodu. Samochód stał w garażu, w sumie w takim warsztaciku. Od razu podnieśliśmy go sobie na podnośniku, bo tam był podnośnik. Obejrzałem go sobie od razu od spodu. Tak naprawdę no, wszystko było na swoim miejscu. Jednostka napędowa, skrzynia biegów, tutaj wycieków nie było. To, co rzuciło się od razu w oczy, to zapocony tylny amortyzator. To wiadomo, dwa do wymiany. Tylne klocki były słabiutkie, też się nadawały do wymiany. Tarcze jeszcze pojeżdżą, przód był ok, reszta zawieszenia standardowo, nic tam wielkiego nie było. Jakaś powierzchowna korozja na układzie wydechowym, na stalowych elementach zawieszenia, czyli standard, takie rzeczy eksploatacyjne, które posiada większość bądź każde auto używane. Wyjechaliśmy sobie potem z tego warsztatu i co? Zabrałem się za oglądanie. Standardowe ślady eksploatacji, jakieś obicia od kamyczków na masce, na przednim zderzaku. No z tego względu, że był czarny, no to niestety te wszystkie takie <clears throat> małe, drobne zarysowania były widoczne, no to było na każdym elemencie. Widać, że po myjniach automatycznych trochę jeździł. No i te obicia z przodu, no to wiadomo, autostrada, no 280 tysięcy, trochę latał autostradami. Zmierzyłem mu lakier.
Cały w oryginale, wszystkie elementy były oryginalne, nie było widać, że było coś odkręcane, pomierzyłem wnęki, też wszystko oryginał, tu wszystko się zgadzało, było super. Szyby też były oryginalne i słuchajcie, nawet przednia była oryginalna, więc wszystkie daty, wszystkie numery, wszystko się zgadzało. Tutaj żadnych uwag oprócz tych rzeczy eksploatacyjnych, tam porysowany tylny zderzak, trochę, no wiadomo, kombi, coś było ładowane. Więc tutaj jak najbardziej ok. Wnętrze, no 280 tysięcy przebiegu, no ale to co by nie powiedzieć, no jest to Passat, jest to Volkswagen i te materiały są no dobre, już w B8 to wszystko się trzyma kupy. Naprawdę fotele, tapicerka, fotel kierowcy, no też wiadomo, jak latał duże przebiegi, no to tego wsiadania, wysiadania było mniej, ale tutaj było to naprawdę wszystko w świetnym stanie, jak najbardziej ok. Jedyne zabrudzenia i zarysowania były na podsufitce i to tam z tyłu, w tylnej części, no wiadomo, kombi, coś było przewożone, coś było ładowane. Passat był w wersji Comfort Line, miał te trochę lepsze fotele, ergo komforty, fotel kierowcy był z masażem. Tutaj wyposażenie było standardowe, on był w DSG, klimatronik, grzane tyłki i tak dalej, no to takie rzeczy standardowe, zegary miał normalne, nie miał wirtualnych, miał czujniki z przodu, z tyłu, to wszystko oczywiście było sprawne. Co takiego w tym Passacie, no niestety no z przodu była żarówa, typowa taka żółta żarówa, nie miał LEDów, nawet tych najsłabszych, które były, już nie mówiąc o tych top LEDach, które wycinały tam pojazdy, no tego nie było. No po prostu tak sobie ktoś to auto skonfigurował. Więc mówię, wszystko we wnętrzu wyglądało ok, mówię, oprócz tej podsufitki były dwa kluczyki oryginalne, były wszystkie instrukcje, to wszystko było. Podłączyłem auto do komputera diagnostycznego, żadnych błędów, wszystko czyściutko, silnik, skrzynia, reszta modułów, to wszystko było jak najbardziej ok. Samochód no niby serwisowany, no niestety książki serwisowej nie było, 18 rok, już prowadzony elektronicznie, wydruków też nie było, więc tego przebiegu nie możemy tak do końca potwierdzić. Pod maską było jedynie, była karteczka, że przy 265 tysiącach w tamtym roku, w marcu, był wymieniany olej filtry i olej w skrzyni biegów. No to też na plus. O rozrządzie nie mieliśmy żadnej informacji, to by trzeba było sobie sprawdzić w historii serwisowej WASO i wtedy ten przebieg potwierdzić, ale no auto wyglądało W środku, no na te 280 tysięcy. Tutaj no nie było się czego przyczepić. Pod maską też standardowe takie eksploatacyjne zakurzenie, żadnych wycieków, no od spodu to też już mówiłem, żadnych wycieków i tak dalej. Auto miało nieoryginalne felgi założone, oryginalnych nie było. Opony tylne były od nowości, 18 rok, no to one się już nadawały na śmietnik. Z przodu był jakiś wielosezon, też taki nie za dobry, no opony by trzeba było sobie kupić, zweryfikować ten rozrząd i tak dalej. Samochód nie był zarejestrowany, ale pan tutaj oczywiście rejestrował, wystawiał fakturę, opłacał go i tak dalej, to było jak najbardziej ok. No i co, przejechaliśmy się jeszcze tym autem. Jazda jak najbardziej ok. To zawieszenie, mimo tego amortyzatora, który tam coś podciekał, było jak najbardziej prawidłowe. Auto fajnie jechało, silniczek miał oczywiście normalną moc, tutaj się nic nie działo, skrzynia ładnie i zrzucała biegi w dół i dawała do góry, więc tutaj nie było kompletnie żadnych problemów.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
No i co? No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o Passata. Okazał się bezwypadkowy, w pełni sprawny. Oczywiście no, oprócz tych amortyzatorów i tych klocków plus opony, to trzeba sobie ogarnąć po zakupie. Nie wiem, czy ten pan się zdecydował, czy się nie zdecydował. Był pozytywnie zaskoczony, że to, co było w ogłoszeniu, to się sprawdziło i samochód był taki sam w rzeczywistości jak na zdjęciach. Co nie jest takie oczywiście oczywiste. Ale jak najbardziej okej. Więc po tylu samochodach, tak jak piszecie w komentarzach, że cały czas niepolecony, niepolecony, ten został jak najbardziej polecony, mimo wysokiego przebiegu. Było z nim wszystko w porządku. To co? Wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!